Trwa ogólnopolski projekt Mam haka na raka. Młodzież Zespołu Szkół w Policach zorganizowała happening dotyczący chłoniaka, który jest bohaterem tegorocznego projektu. W ramach projektu Mam haka na raka w hali widowiskowo-sportowej w Policach odbył się happening dotyczący chłoniaka. Imprezę organizowano w Światowym Dniu Walki z Rakiem.
Chłoniak jest to nowotwór układu limfatycznego, którego objawy są podobne do objawów zwykłego przeziębienia czy też grypy. I dlatego są często one baga- bagatelizowane przez, no, przez pacjentów chorych na, ten, na tą chorobę.
Gdy objawy, na przykład gorączka, dreszcze czy zmęczenie, utrzymują się dłużej niż trzy tygodnie, należy zgłosić się niezwłocznie do lekarza rodzinnego. Chłoniak szybko wykryty jest wyleczalny.
Gdzieś tylko słyszałem taką nazwę, ale nie miałem zielonego pojęcia, co to jest. Dopiero projekt mnie uświadomił, czym y, to jest, gdzie występuje i jak się tego przestrzegać oraz że należy się badać.
Projekt jest organizowany już siódmy raz. Uczniowie zespołu szkół biorą w nim udział po raz trzeci.
Przede wszystkim promuje zdrowie, promuje badania profilaktyczne, zachęca ludzi, żeby zbadali się, żeby poszli, jeżeli zauważą jakieś niepokojące symptomy, żeby poszli, zbadali się, zanim, tak, bo wiadomo, że ten y, nowotwór we wczesnym stadium jest wyleczalny.
Dzięki serwisowi informacyjnemu na Facebooku, prowadzonym przez uczestniczki projektu, kilkaset osób zainteresowało się chłoniakiem. Poprzez projekt mieszkańcy Polic również zdobyli informacje o tym nowotworze.
Z okazji tej akcji się dowiedziałem coś niecoś. To znaczy, czytając ulotki.
Ratownicy medyczni pokazywali swoje umiejętności i nauczali zainteresowanych udzielania pierwszej pomocy. Dużą atrakcją happeningu był turniej halowy piłki nożnej Świt Szczecin Chemik Police.
Mecz był pomysłem mojej koleżanki, która jest, która ma chłopaka w, właśnie w Świcie z Kolwin. I to, to wyszło właśnie z jej inicjatywy.
Do tej pory uczestnicy projektu zebrali dużą liczbę patronów oraz przeprowadzili kilka prelekcji w swojej szkole i w innych placówkach oświatowych. Koordynatorkami projektu są nauczycielki zespołu szkół Anna Gola i Aleksandra Szafirska.